Znajdujemy się w Krakowie na terenie byłego lotniska drugiego pułku lotniczego, które od 1963 roku jest siedzibą Muzeum Lotnictwa Polskiego. Posiadamy ponad 250 statków powietrznych i cały czas powiększamy swoją kolekcję. Samolot PZL P-11C ze 121. Eskadry Myśliwskiej, która stacjonowała tutaj. To jest jedyny zachowany egzemplarz na świecie. Samoloty RWD, RWD-13, RWD-21, samoloty unikatowe. Konstrukcję pana Edwarda Margańskiego, Małgosia, to jest taki samolot eksperymentalny, gdzie były testowane pewne rozwiązania aerodynamiczne, a samolot Bielik miał być takim latającym symulatorem. To jest przykład nowej myśli inżynierskiej, polskiej myśli technicznej. Mamy dość sporo jednak tych konstrukcji nie tylko polskich, ale używanych w Polsce. Śmigłowiec Mi-8, którym w czasie swoich wizyt w Polsce podróżował Ojciec Święty Jan Paweł II. Do części naszych eksponatów można wejść do środka, zobaczyć, jak wyglądało wnętrze. Przed wojną znajdowały się tutaj również wojskowe warsztaty szybowcowe. Szybowiec Wrona i Żaba są takimi unikatami, jedynymi szybowcami z tego okresu. Sam zbudowany przez inżyniera Władysława Okarmusa, konstruktorzy szybowcowi nie tylko projektowali szybowce, ale byli też w stanie zrobić coś dla motoryzacji. Mamy największą kolekcję silników lotniczych w Europie. Oprócz tego oczywiście całą masę różnych mniejszych eksponatów. Organizujemy różnego rodzaju wystawy, wystawy czasowe, warsztaty, lekcje muzealne. Mamy ekstra oprowadzanie dla najmłodszych i warsztaty specjalne, takie modelarskie. Serdecznie zapraszam wszystkich do Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie. Znajdziecie tutaj Państwo unikatowe eksponaty, których nigdzie nie ma na świecie i Wasza obecność będzie dla nas radością.